Moim zdaniem troszkę za dużo strat, co im nie pozwoliło to nam właśnie przewagę zrobić taką, jak chcieliśmy i za każdym razem nas doganiali. Poza tym no wygraliśmy, to jest najważniejsze, ale też zaskoczyli nas. Naprawdę grali intensywnie, grali mocno pod koszem, więc drużyna moim zdaniem, która wygra parę meczów w tym sezonie i parę drużyn zaskoczy właśnie.
Steve Bird powiedział przed chwilą na konferencji prasowej, że będzie mnóstwo takich drużyn w tym sezonie, które będą cisnęły nas tak, jakby grali z mistrzami, a my musimy być na to przygotowani.
Tak, każda drużyna tutaj przyjeżdża. Mamy moim zdaniem najlepszą halę w Polsce, najwięcej kibiców tutaj przychodzi, więc każdy by chciał grać w takiej atmosferze. I mają te drużyny właśnie to, że chcą tutaj pokazać, że mogliby tutaj grać albo że mają szansę tutaj grać, a my właśnie odwrotnie musimy im pokazać, że nie mają szans. No i zawsze to są takie ładne pojedynki, ładne walki i moim zdaniem no nie wygraliśmy taką przewagą, jak ludzie może oczekiwali, ale mecz był dobry i najważniejsze, że wygrany.
Troszkę cię skrytykowali kibice, przynajmniej niektórzy po pierwszym meczu. Dzisiaj mocno to sobie odbiłeś, double-double i to takie konkretne.
<laughs> Co mam powiedzieć, że kibice krytykują? Zawsze tak będzie, zawsze tak było. A ja wiem, czego jestem warty i najważniejsze dla mnie są zwycięstwa, więc dalej trenuję ciężko, wszyscy trenujemy ciężko, dziś inni mieli gorszy dzień i w środę może ktoś inny, mam nadzieję, że nie. Ale no taki jest sport, no nie jesteśmy maszynami i najważniejsze jest, że się nie poddawać, zawsze głowa do góry i pracować coraz ciężej. I będzie dobrze po prostu. Ważne, że się daje z siebie wszystko.
Nieobecność Quintona była dzisiaj jakimś utrudnieniem dla was, bo pewnie jakoś tam planowaliście, że on w tym meczu jednak zagra wcześniej.
Utrudnienie na pewno, bo to jednak jest bardzo, bardzo ważny gracz dla naszej drużyny, ale no, staraliśmy się grać tak, jak możemy, wygraliśmy, tak jak powiedziałem przed chwilą, i to się najbardziej liczy. I myślę, że będzie dumny z nas właśnie, że wygraliśmy ten mecz, więc cieszymy się i czekamy na niego, chyba wraca jutro.
I jeszcze jedno pytanie o Krasnodar w środę. Zdążycie wypocząć i zabrać się za Krasnodar w środę, mamy nadzieję, przy pełnej hali?
No, będzie, znaczy pełna czy pełna hala będzie, to mam nadzieję. A na środę, no to będziemy się szykować od jutra. Kubań jest moim zdaniem najsolidniejszą drużyną w tej grupie, ale czekamy na nich bez problemu i będziemy walczyć, damy z siebie wszystko i może zaskoczymy.
Ucieczki cały czas dzisiaj z waszej strony, ale ta Dąbrowa dzielnie was goniła. Trzeba ich na pewno pochwalić za ten dzisiejszy mecz.
No tak, naprawdę zaprezentowali się bardzo dobrze i jak tak będą grali, no to jestem pewien, że odniosą bardzo dużo zwycięstw. Może że nie bardzo dużo, ale na pewno kilka wyszarpią.
A po naszej stronie Steve Bird na konferencji mówił, że my musimy się przygotować na to, że w każdym meczu nasi przeciwnicy będą nas cisnęli tak, jakbyśmy to my byli mistrzami.
Na pewno dużo szumu stało się o naszej drużynie, dużo pozytywnych rzeczy, transferów, no i każdy teraz no, czeka na to spotkanie z nami, natomiast no, musimy być gotowi i swoje robić, swoje wygrywać.
Dzisiejszy mecz to był taki test gry na tablicach, bo radziliście sobie genialnie, można powiedzieć. 52-29 w zbiórkę.
No tak, no to na pewno jest bardzo pomocne, że agresywnie idziemy na deski, zbieramy. Natomiast no, to jest to było na plus, natomiast no, było też kilka minusów, które musimy popracować nad nim.
W skrócie, te minusy, twoim zdaniem, gdyby można było wypunktować po wygranym meczu, więc też nie ma co jakoś tam psioczyć.
Obrona i straty. W skrócie.
Skrótowo to ostatnie pytanie o Krasnodar w środę. Czego mamy się spodziewać? Ze strony naszego kochanego klubu oczywiście.
Znaczy na pewno ta walka będzie bardzo ciężka, ale myślę, że po to został stworzony ten skład, żeby właśnie grać najlepszą koszykówkę w takich ważnych spotkaniach.